Dobra, mam nadzieję, że tutaj nic się kuźwa nie stanie, nie będzie żadnego bossa. Bo powrót tutaj będzie bólem w dupie. Cześć po prostu. Gold shortage. Hunters wanted. Jest! O Boże, tak! Jezus Maria, dziękuję. Manacles. Legend of Independence. Mogę tutaj? You are missing an important relic. Okej, fuck you. A jakiej galaktyki jesteś? Nie wiem. Nie pytaj się mnie. Teraz mam zamiar level upować. Raz, dwa, trzy, trzy? Tyle rzeczy nazbieram, tylko trzy razy mogę level upować. Dobra. Equip load. Ja staminę troszeczkę dam więcej. Dobra. Ale że w takie gierki, jak najbardziej w takie gierki, czemu nie? Ja kocham kuźwa ten Souls-like'i. Ojo. To będzie kuźwa wielki. A, i tak by the way, no, dobry. Mogę założyć <laughs> lepsze rękawice. To. By the way, ile dałeś za tą gierkę? To jest wersja deluxe, czy tam extra, czy coś w tym stylu. Więc dałem 70 zł, teraz jest na przecenie za 50. Chyba nawet teraz nie jest na przecenie. Czy to jest to? To jest mój skrót! To jest mój skrót! To jest mój skrót, który potrzebowałem. Jezus Maria, tak. Uwaga, teraz to mnie weźmie w dół. O! Jezus Maria, tak. Tak, skrót. Teraz będą tutaj przeciwnicy. Mam was kuźwa w dupie. Fuck. Przydałoby się troszeczkę więcej do siły. Czy to nie miało być trzeciego przypadkiem? O, dzień dobry. Pasmo będzie, jeśli będzie mi się chciało. Pewnie. O nie.
Stójże, kuźwa, w miejscu, ty... Okej. Dobra, to jest mój skrót. Teraz tak. Wrócimy się na chwilkę na sam... Wrócimy się, no w sumie przejdziemy troszeczkę do przodu. Mam nadzieję, że te przeciwnicy mnie zostawią. Idziemy troszeczkę do przodu. Właśnie, ja. Teraz mogę. <laughs> Wow! <laughs> Interesujące. Z Grace Defense. A, czyli muszę pokonać tych przeciwników kilka razy, żeby dostać cały set. Okej. Bo dostałem już... Dostałem hełm. Teraz mogę też dostać to. To waży 36, to waży więcej od... Nie, prawie tyle samo. A co gdyby... Szlak. Ale to wygląda zarąbiście. To ma pelerynę. Dobra. Boys, pozbywamy się praktycznie wszystkiego, co jest ciężkie. I bierzemy jakieś mniejsze rzeczy, żeby to fajnie wyglądało. Mam 70, czyli mój limit to jest 70. Ok. Good to know. Tu taki jeden przeciwnik. Nie przeciwnik, gościu, który potrzebował coś, żeby go kuźwa powstrzymało przed moją zarąbistością.
Clink, clink, clink. <laughs>
Offer Manacles, właśnie. Teraz musimy mu to zaoferować, żeby nas puścił do swojego sklepu.
A hero provides. My hero provides.
Jest cutscenka.
Ah, my hero.
Hello.
Welcome to my shop.
Okej, sorry, nie obchodzi mnie to za bardzo. Coś ciekawego. Wibrujący miecz. Latarnia. Sorry, torch. Czym jest kuźwa torch po polsku? Sorry, nie pamiętam, czym jest kuźwa torch po polsku. Sorry, nie mam ci jak kuźwa te... Stefan, czy uciekasz? Ksi, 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 ksi. Chodź. No podejdź, no. No kicik. Ksi, ksi. O, no idzie. Idzie dureń. Mój dureń. No chodź. Chodź, no nie wezmę ci ten... No dobra. Widzę, że czekasz na podniesienie. O!
Cześć, durniu. Dobra. Jeśli chcesz, ja mogę cię już wypuścić, okej? Jeśli chcesz. Złazisz? Czy nie złazisz? No. Już możesz złazić, sorry. Chciałem ci tylko na streamie pokazać. Kuźwa, szóstka z angielskiego na sam koniec roku. Nie mam pojęcia, jak jest torch po polsku. Okej, czemu nie mam HUD-a żadnego? Ej, oddaj mój HUD. Zarąbiście. Zarąbiście. Nie dość, że dałem mu te właśnie łańcuchy, żeby mógł się z nimi przyczepić, to zabrał też mój HUD. Teraz nic nie widzę. Dosłownie nic nie widzę. Zarąbiście, ja nic nie widzę. Give me back my HUD. Ja, że się w MC grał. No przecież, że tak. No, ja nie mam zielonego. <laughs> Okej, czuję się, jakbym grał teraz z jakąś, nie wiem, w tą grę, tylko że na poziomie ultra trudny. Okej, nie wiem, ile mam życia. Skąd mam wiedzieć? <laughs> Bo kuźwa, nie widzę. Proszę, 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 oddaj mi HUD. Back in action. Teraz naładujemy atak. I one shot. Dobra, ciebie też zrobię tak. Dokładnie tak samo. Grało się w Dark Soulsy, to się wie, jak to się robi. Memory Restore 4000. Jesus. <laughs> Okej. Mamy jego rękawice. Ważą troszeczkę. Ale tak czy jak nie mogę ich założyć. Po prostu gra mi nie pozwala. Okej, nie ma tutaj innych przeciwników, więc ciebie zrobię na prost. Okej, ci przeciwnicy są znacznie kuźwa prostsi niż ci tutaj dupkowie. Chociaż Okej, może ich tutaj za dużo mówiłem. Oh shit. Czy tu jest boss? Oh, it's you. You can do it. Demon Tearjack. Co to jest? Requires 15 strength. No problem, man. Ale to pewnie będę musiał sobie przypomnieć za kasę. Za 2500, właśnie. Ale ma 213. Dobra. Damy remember. Bo tak się jak będę przypominał sobie. Albo nie, nie. Na razie to zostawię. Okej. Wrócę do tego później. I z tym po prostu pobawię. Znaczy na streamie oczywiście, nie będę sam tego robił. Wziąłem access. A bo może dwie rzeczy wyrzucił. To by miało jakiś sens. Hello. Suddenly, who knew? Wow, look at degradation. Unburdened. Jakaś kolejna broń. Jezus Maria, ile ja tutaj broni mam? To są tarcze, a to jest chyba broń. Unburdened. Okej, to jest wolne, ale Jezus Maria, ale wali po dupie. O luj, o luj, to będzie dobre. I tu jest skrót, ja jestem po prostu walonym idiotą. Okej. To ma sens. To ma sens. O, a vote. A ja, właśnie, cześć.
Have you found any answers yet, or any new questions? The citizens of Nostalgaia did not always loathe heroes. We once loved them. And what shall we make you walk the hero's path? Perhaps that will serve you. Are you here to save us? Or are you to understand where your path leads, you must understand it's Nostalgaia chose you.
Będę ich słuchał. I czy przypadkiem tutaj nie mam jakichś rzeczy do przypomnienia sobie? Nie. Okej, dobra. A ta broń jest zarąbista. Szkoda, że to nie ma żadnych tutaj przypomnień. Tutaj by była jeszcze lepsza nawet. Ale mam łopatę. O, fajnie. Fajnie, żeście sobie zmienili. Teraz po prostu jest u mnie różowo, fioletowo, purpurowy. Nie mam pojęcia, który to jest kuźwa kolor. Jestem pierdzielonym Daltonem. A Waldek jest pomarańczowy.
Nice. Ale masz czerwoną mordę. Cześć, Pusia. <laughs> Zamknięte. Ks, ks. Miau. Na razie mam tylko jedną rzecz do przypomnienia, której tak czy siak nie mogę używać, więc zostawię to. Ale gdzie jest mój HUD? I? Proszę, zwrócili mi HUD. Enemies. Dobra, to już mamy otwarte. To jest nasz tutaj skrót. Dobra, tam na dół nie możemy zejść.
Lacking any depth of its own, the Styx began poking into the depths of our world.
O nie.
Rude.
Rude. What the fuck do you mean rude? Nie lecę, tylko lżejsze. Fucking grammar police. O, mogę! Mogę zadawać ataki od tyłu. A, czyli... Watch out for patience. Try shield. Nie, wiecie co? Będę miły. Avoid tactics. Avoid offense.
Avoid offense, make love.
Fuck. Ja miałem kilof z Minecrafta. Ja mają kilof z Minecrafta jako kuźwa broń. Zarąbiście. Okej, sorry, masz ikonę nad głową. To ja mówię, że jak cię zabiję, to coś wypadnie. I was wrong. O no. O no. A! Okej, dobra. Okej. Okej, dobra, czyli mogę zrobić podwójny szybki atak. Znaczy, podwójny mocny atak. Proszę bardzo. Parable Distance. Coś, nie, co to było? Parable of Balance. Use for weapon upgrades. Okej. Na razie nie mogę upgrade'ować broni. Nie mam jakiejś religii. Iron Jimmy. 154. Nie, dzięki, mam na razie to. Momentum ma 12, więc jest całkiem szybkie. Ale nie, dzięki.
A, nie, czyli nie mogę rolować się w wodzie. Będzie jeszcze wolniej. Jezus Maria, muszę po prostu chodzić. O, ja pierdzielę, ale to będzie ból w dupie. Ja się założę, okej? Proszę, zapamiętajcie moje słowa. Będzie taka cała podwodna kuźwa miejscówka, w której będę musiał po prostu chodzić w tym i unikać przeciwników. Będę musiał używać tarczy do tego. Pójdziemy najpierw tędyk. Enemies ahead. Okej. Okej, czyli to oznacza, że zaraz się pojawi znowu ten sam przeciwnik, który sprawiał, że są dla mnie niemili. Fuck. Trzy ataki zadałem! Pamiętaj o mieczu. Czy tu mogę sobie coś przypomnieć? Mogę! Iron Jimmy! Teraz zadaję 170. Okej, teraz ta broń jest nawet całkiem, całkiem użyteczna. Dziękuję ci. Okej, czyli jak teraz to założę? Czy miałem overload? Nie. Okej. Zobaczmy tą broń. Nie. Ta prędkość, znaczy, nie jest zła, ale też nie jest powalająca. Zostanę chyba przy tym. Cześć. A, miecz nie jest stabilny. Access. Okej, nie mam zielonego pojęcia, jak się pozbywać tych niestabilnych rzeczy. Zgaduję, że dopiero później.
Suddenly, a fire erupted to burn the kindling down.
Jeśli za bardzo kuźwa trafił. Skubańcu narratorze. Znaczy, jak podejdę? Okej, czyli też nie mogę być... Trzy ataki! To są trzy ataki, kuźwa. Ten pierwszy, który ładuje. Pierwszy, który ładuje. I potem ten jeden dodatkowy, który zadaje później. Złoty... Gold coin.
Okej, więcej w strength będę musiał zainwestować tutaj. Bo będę musiał znaleźć jakiś checkpoint, jakiś bonfire. Okej. No przecież dałeś mi łapkę w górę! To są trzy ataki. Ja mówię, to są kuźwa trzy ataki. Jezus Maria, ta broń jest broken. Annoying enemy ahead. O no. Od tyłu idą. Gdzie kuźwa? Aha. Zrobiłem kuźwa kółko i nic tam nie było. Alrighty then. Chain mail code. Damage that bounces between enemies. Okej, może jednak zacznę korzystać z magii. To później, ale zacznę. Sorry. Ale teraz zginiesz. Okej, sorry, zostaw! To są trzy. Ja wiem, że się powtarzam, ale to są trzy ataki. To są stuprocentowo trzy ataki. Ja pierdzielę. To jest zbyt broken. Dobra, raczej się nie pozbędziemy tej broni przez jakiś czas. Po co komu magia? Wszystko można łatwo po staropolsku, jeb w ryj i wszyscy leżą. Właśnie. Dokładnie. Też tak właśnie chciałem powiedzieć, ale jednak po części magia by się tutaj przydała. Bo jednak w każdej grze Souls-like, nieważne od jakiego twórcy, gra wydaje się naprawdę broken po zabawie z magią. Oh fuck. Brooding Voice Potion. Do not stagger when hit. Jeszcze jedną rzecz dostałem. Chyba Access. Nie mam zielonego pojęcia, co innego mogłem dostać.
Hole, dziura. Memory of an important. Pretend to be scary. O, proszę bardzo, mamy skrót. Zarąbiście. Try long range. Nie, fuck off. Mine entrance. Zrobię to po cichu. Patrz na to. Nawet nie wie, co go kuźwa uderzyło. Tak jak mówiłem, prawie nie wie, co go uderzyło. Aha. Nie mogę sobie tak po prostu tędy wyjść. Item ahead. Aha, czyli mogę po prostu. Okej, dobra. Może zanim to zobaczę, co jest tutaj. <gasps> Hello! Dobra. Co tu jest napisane? Tracking board 3. Current Hero Sando. Last Seen Wilds. Guidance Strategy. Aggression. Aggressive albo aggression. Kill on sight. Don't <laughs> hit too hard. O, interesujące. No mają herbatkę taką po prostu sen. Radzę na przyszłość nie korzystać z wyrażeń pana to, tylko patera. Bo to się zazwyczaj dobrze nie kończy. Mówisz. Perhaps you are right. Perhaps. Do I care? No. No. No, I don't care. Don't care. Dobra. Teraz mamy 15 ataku, więc możemy tą broń mieć wyekwipowaną. O kuźwa. O kuźwa. To wygląda całkiem ładnie. Okej. Teraz pytanie. Fuck, <laughs> nie mam wystarczająco. Jak coś po prostu. Może i ty nie widzisz emotek, które piszesz na czacie tutaj, na tym, co jest tu pode mną, tu, o, tu. Ale to jest po prostu błąd ze strony, z której korzystam właśnie, żeby to robić. I powiedzieli, że Za niedługo to będą naprawiać. 50. To weź mi to kuźwa dodaj tego uj. Okej, jeszcze jeden. Użyjemy jeden. Jest 250. Teraz będziemy mogli inventory. Tu remember. Confirm. Więcej do ataku Whirlwind za 4. Jak się używa tego ataku? Okej, chwila, czy to jest ten tutaj? Niektóry to jest przycisk. Na Y? A, na Y mogę ten, tu handować przecież tą broń. Zapomniałem. Kuźwa, teraz wyglądam jak prawdziwy bohater. Okej, chwila, zobaczmy. Rebind controls, zobaczmy. Light attack, heavy attack, left hand attack. Ale masz długą pałę. <laughs> Dzięki. Target, interacts, walk, ladder. Okej, to mi nic nie mówi, jak mam używać ten. Heavy attack. Left hand attack. A czekaj, czy mogę atakować mieczem? Czy tarczą? Chyba nie za bardzo. A, czyli mogę też tak po prostu. Mogę mieć dwie bronie wyekwipowane na raz? Tylko teraz <laughs> jestem po prostu w chuj ciężki. 85%, ja pierdzielę. Więc czekaj chwilę, jeśli to zdejmę, mam 85. Jeśli założę co innego, załóżmy, że założę to z powrotem, mam 60. Jezus Maria, to jest w chuj ciężkie. To ma weight 577, to ma <laughs> weight 21. O no. Dobra, na razie się tę broń nie pobawimy, chociaż zarąbiście wygląda. Czekaj, jak ona się nazywa? Demon Tear Jerker. Guys, we're going to jerk some demons off. Dobra.